Witam wszystkich bardzo serdecznie na grudniowym czytaniu dla byków. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, w Waszym czytaniu pojawia nam się chęć i próba poprawienia swojej sytuacji. Tutaj musicie użyć swojej intuicji, żeby wydedukować, o którą sferę Waszego życia chodzi, ale na pewno będziecie mieli okazję do tego, żeby poprawić być może swój status, być może pozycję w pracy, ale to tak jakbyście nie od razu po to chcieli sięgnąć, dlatego że z tą okazją czy z tą propozycją może wiązać się pewne ryzyko i Wy sobie zdajecie z tego sprawę. Wasze czytanie zaczynamy od asa monet i to jest właśnie tak jakby to, co wiecie, że poprawiłoby Wam sytuację. Ale patrząc z drugiej strony, ten as jest wyjaśniony paziem buław i kartą wieży. Wiąże się tak jakby użycie tej okazji, czy sięgnięcie po nią, może się wiązać ze stratą czegoś, albo z poświęceniem, z jakimś kompromisem. I to tak jakby powoduje wahanie. Musicie się nad tym dobrze zastanowić, czy na pewno chcecie po tego asa tutaj sięgnąć, tak? Ten as to jest pewnego rodzaju rozwiązanie waszego problemu. Ale zdajecie sobie sprawę z tego, że może on spowodować inne ewentualne komplikacje. Karta wisielca wyjaśniona jest sądem ostatecznym i siódemką mieczy. Niestety kamera nie obejmuje tych kart. Także sąd ostateczny i siódemka mieczy to jest właśnie tak jakby to wasze rzeczywiste spojrzenie na całą sytuację i wiecie tak jakby z jakim konkretnie ryzykiem ten as mógłby się wiązać. I po prostu ten sąd ostateczny to jest taka próba wyważenia, czy warto, czy nie warto, tak? Czy ma to sens, czy tak nie do końca. No i wygląda na to, że raczej będziecie skłonni do tego, żeby sięgnąć po tego asa. Kolejną kartą jest piątka mieczy, wyjaśniona kartą siły i cesarzem, czyli raczej takie podejście, że przecież sobie poradzę, tak? Te ewentualne konsekwencje to owszem, one są możliwe, ale nie są gwarantowane, tak? I tak jakbyście mieli nadzieję, że raczej będzie Wam sprzyjać szczęście, tak? I że nie, no, te konsekwencje jednak się nie pojawią, tak?
I tak jakby używacie tej energii pięciu mieczy, bo to jest taka energia odcięcia czegoś, ale ponieważ pojawia nam się ona przy wisielcu, to tak jakbyście wy odcinali się od tego drzewa i tak jakby kończycie tą fazę wahania, tą fazę wyważenia plusów i minusów, za i przeciw i podejmujecie decyzję z pełną wiarą we własne siły i że sobie poradzicie, tak? Przede wszystkim właśnie nadzieja na to, że jednak te trudniejsze konsekwencje nie będą miały miejsca, a nawet jeżeli będą, to przecież i tak wylądujecie na czterech łapach, tak? Takie jest tak jakby wasze podejście do całej tej sytuacji. Kolejną kartą jest rydwan. To już jest ten moment po podjęciu tej decyzji, kiedy już wszystko zaczyna ruszać do przodu. To tak jakbyście mieli poczucie, że dostaliście to, czego chcieliście. Ta karta wyjaśniona jest siódemką buław, piątką monet i kartą diabła. To tak jakby wszelkie wyrzeczenia, które musieliście robić do tej pory, to było tak jakby waszą motywacją do tego, żeby jednak podjąć próbę zmiany waszej sytuacji, żeby już nie musieć się wyrzekać pewnych rzeczy, żeby nie musieć się na przykład ograniczać, bo po prostu uważacie, że należy wam się w tym momencie już spokój, tak? I że bierzecie sprawy w swoje ręce i walczycie tak jakby z tym diabłem, który, diabłem oczywiście w cudzysłowie, który gdzieś tam krążył i cały czas Wam przeszkadzał, tak? Więc Wy widzicie w tej okazji rozwiązanie tych łańcuchów, którymi ten diabeł Was tak jakby tutaj przywiązał do czegoś, tak? No i oczywiście jest ogromne poczucie kontroli, więc mamy tutaj powtórkę, bo cesarz jest również kojarzony z kontrolą i rydwan również. Rydwan poza tym jest kojarzony z energią zwycięstwa, czyli poczucie zwycięstwa, że jednak dostajemy to, czego chcieliśmy i że mieliśmy rację, że to zrobiliśmy. Karta równowagi w samym środku. Tak naprawdę dopiero teraz zauważyłam, że macie główne arkana, które układają nam się tutaj krzyż, czyli poświęcenie. Ok. Karta równowagi na samym środku i to jest właśnie to, co sugeruje, że waszym głównym celem w tym miesiącu jest poprawienie swojej sytuacji, odzyskanie równowagi, której tak bardzo Wam brakowało. To jest w sercu waszego czytania i to jest waszą główną motywacją, żeby jednak skłonić się ku temu, żeby sięgnąć po tego asa. Kolejną kartą jest karta śmierci, która jest wyjaśniona ósemką monet i kartą równowagi, więc mamy równowagę po tej i po tej stronie karty śmierci. To tak jakbyście chcieli zakończyć trudny etap w Waszym życiu, czy w tej konkretnej sferze Waszego życia, etap, w którym musieliście wręcz wypruwać sobie żyły, tak? Było to coś bardzo wyczerpującego dla Was. Oczywiście mogło to się objawiać na różne sposoby, czy wyczerpujące fizycznie, czy psychicznie, czy emocjonalnie, ale tutaj tak jakby to też jest Waszą dodatkową motywacją, że tak jakby uwalniacie się od tego ciężaru. Macie ochotę sobie tak jakby odpocząć od tego, do tego dążycie i to Wy, moi drodzy, może nie tyle wymuszacie, co prowokujecie zakończenie tej Waszej trudnej sytuacji, która Was wycieńczała, poprzez właśnie sięgnięcie po tego asa. Kolejną kartą są cztery buławy. Cztery buławy możemy kojarzyć na przykład z domem albo z harmonią, z poczuciem bezpieczeństwa i stabilizacji. Do tego też tak jakby dążycie i ten potencjał kryje się też w tym asie, dlatego on tak Was kusi. Cztery buławy wyjaśnione są kartą ośmiu mieczy, asem monet, czyli powtórzona karta, i ósemką buław. Czyli że chcecie ze stagnacji przejść do płynnego ruchu do przodu, takiego nie napotykającego przeszkody, jakichkolwiek przeszkód, i Wy widzicie rozwiązanie właśnie w tym asie, dlatego on nam się tutaj pojawił na samym środku, tak, między stagnacją a po prostu ruchem do przodu. To jest również Waszą motywacją. To są argumenty, których Wy używacie jako argumenty za skorzystaniem z tej okazji. Tutaj pojawia nam się koło fortuny, które wyjaśnione jest magikiem, czwórką buław, czyli kolejna powtórka, i królową mieczy. Karta magika, czyli jak na górze, tak na dole, czwórka buław, czyli że to tak jakby ta sfera, w której oczekiwaliście, czy oczekujecie poprawy, i mamy tą królową mieczy, to tak jakby ona próbowała Wam zasugerować, że ta stabilizacja przecież już jest, ta harmonia już jest. Ta stagnacja, której używacie jako argument, ona jest tylko i wyłącznie percepcją. To tak jakby wcale tej stagnacji nie było, albo nie musiałaby być i wcale nie trzeba by było korzystać z tego asa, pod warunkiem, że zdjęlibyście opaskę z oczu.
Czy przypadkiem w tej konkretnej sytuacji nie próbujecie po prostu oszukać samych siebie, tak? Czy przypadkiem niektóre z tych argumentów, których tutaj używacie, żeby przekonać samych siebie do podjęcia tej decyzji, czy one nie są jakieś takie wyolbrzymione, tak? Albo takie no nie do końca prawdziwe. Ta opaska na oczach, ona nam wskazuje, że nie do końca chcecie przyznać, na czym dokładnie w tym momencie stoicie, tylko tak jakby albo jesteście już właśnie wykończeni, tak? Już macie wrażenie, że brakuje Wam sił i wtedy tak jakby to się kładzie cieniem na wszystkie sfery Waszego życia i powoduje właśnie taką chęć wymuszenia poprawy, bo to nam się pojawia przy tym kole fortuny, że Wy, pomimo tego, że macie pewne sygnały ostrzegawcze odnośnie tego asa, jednak próbujecie nazbierać jak najwięcej różnych argumentów, żeby jednak wymusić tą poprawę. Ale Wasze intencje są jak najbardziej czyste. Nie chciałabym, żebyście mnie źle zrozumieli. Wasze intencje są dobre, próbujecie zrobić dobrze dla siebie, tak? Tutaj stawiacie tak jakby na swoje szczęście, bo inne osoby raczej mi się tutaj nie pojawiają. To Wy chcecie zakończyć swoją udrękę. To Wy chcecie poprawić swoją sytuację. Tylko czy aby na pewno Wasza sytuacja jest na tyle zła, że jest potrzeba podejmowania ryzyka z tym asem. Mówię tak dlatego, że z pięknego początku kończymy raczej tak, powiedziałabym, średnio fajnie, tak? Tutaj mamy dziesiątkę buław, która jest wyjaśniona siódemką monet, dziesiątką monet i kołem fortuny. Kolejna powtórka karty. To tak jakby ten as, który Wy tutaj widzicie, w Waszych oczach i tak naprawdę jest to myślenie logiczne. Po pewnym czasie rozwinie się do dziesiątki monet, czyli że pełna stabilizacja, zero zmartwień, wszystko jest w porządku. I to nie tylko dla Was, ale też i dla Waszych bliskich. Ale mamy tutaj to koło fortuny, które Wam przypomina, że nic nie trwa wiecznie, nie nad wszystkim jesteście w stanie sprawować kontrolę i tak jakby to koło nam sygnalizuje, myśli, powiedzmy czarne myśli związane z tym asem, które już na samym początku Wam się tutaj pojawiają, że macie tak jakby rację. To jest Wasza intuicja, która Wam tutaj na samym początku już podpowiada, że coś tutaj może się skończyć nie tak, albo że coś tutaj jest nie halo. Więc te karty wyjaśniające tak jakby pokazują nam, że Wy pomimo najlepszych chęci i najpiękniejszych nadziei związanych z tym asem, że ten cykl zakończy się dla Was nie dziesiątką monet, a dziesiątką buław. Czyli że zamiast skończyć z dziesiątką monet, kończycie z całym naręczem bezużytecznych kijów. W ten sposób widzę tę energię. Oczywiście interpretujcie je w taki sposób, żeby dopasować je do Waszej konkretnej sytuacji. Ale tak jakby podsumowując to czytanie, żeby było Wam łatwiej się do niego odnieść, chodzi o to, czy na pewno to, co w tym momencie sprawia Wam trudność, czy na pewno jest konieczność, żeby już teraz to zakończyć. Czy na pewno nie jesteście w stanie pchnąć się jeszcze trochę dalej i zobaczyć, jak sytuacja się rozwinie. Czy na pewno to, co widzicie jako złe w Waszym życiu, czy na pewno jest złe, czy po prostu patrzycie na to jednym okiem. Czy jesteście szczerzy sami z sobą? Czy na pewno wszystko to, co ewentualnie jest nie tak, może być rozwiązane tylko w jeden sposób. Karta iskierka dla Was na grudzień. <coughs> Przepraszam. Mamy tutaj kartę o nazwie Thriving. Chodzi o rozwój. Rozwój, ale taki piękny, tak jak rozwija się na przykład kwiat, tak? I na tej karcie mamy przedstawioną żyrafę i ta karta pięknie nam rezonuje z tym czytaniem, z tymi wszystkimi kartami. Dlatego, że żyrafa żyje na sawannie, tak? Jest bardzo często brak wody, jest brak pożywienia, ale mimo to zobaczcie, jaka wielka ta żyrafa potrafi urosnąć, pomimo trudnych warunków. I ta karta również jest takim przypomnieniem Wam, że nie zawsze na przykład finanse czy dobrobyt jest rozwiązaniem Waszych trosk. Czy na pewno Wasze troski związane są z czymś, co jest niezbędne? Musicie się nad tym zastanowić, bo ta karta tak jakby dobitnie nam pokazuje, że nawet i w trudnych warunkach jest w stanie wykształcić się albo urosnąć coś pięknego i wielkiego.
Jeżeli oczywiście zechcemy wykorzystać ten potencjał. Pytanie, czy będziemy szukali sobie wymówek, żeby jednak nie udało nam się stworzyć czegoś pięknego w warunkach, w jakich jesteśmy w tym momencie, czy jednak spróbujemy znaleźć pewne plusy w sytuacji, w której aktualnie się znajdujemy i pomimo pewnych niedogodności i tak dajemy z siebie wszystko. Ten as może symbolizować takie skróty, takie pozornie prostsze rozwiązanie, ale to ostrzeżenie, które płynie z tych Waszych kart, pomimo tych Waszych dobrych intencji i chęci poprawienia czy swojego statusu, czy samopoczucia, być może chodzi nawet i o Wasze zdrowie. Te karty nam pokazują, że w grudniu to jeszcze nie jest czas, żeby próbować iść na skróty, bo konsekwencje tego mogą być, chciałabym użyć słowa opłakane, ale nie chcę tak jakby Was dołować, tak? Pomimo Waszych najlepszych nadziei, pomimo tego, że próbujecie poprawić sytuację swoją i być może i innych osób. Nie zakładajcie z góry, że wszystko pójdzie dobrze. Nie zakładajcie z góry, że ze wszystkim jesteście w stanie sobie poradzić. Tutaj będzie potrzeba bardziej realistycznego spojrzenia na tą całą sytuację. Ta intuicja, która Wam się uruchamia już na samym początku w związku z tym asem, ona daje Wam po prostu sygnały, tak? Ja nie mówię, że każdy z Was powinien porzucić swoje marzenia, porzucić swoje plany w tym miesiącu, ale na pewno oglądają mnie osoby, które mogą niestety na tym stracić. I myślę, że nie jest to warte ryzyka. To, co możecie tutaj zyskać. Te karty nam pokazują, że w tym miesiącu lepiej jest, żebyście się powstrzymali, żebyście spróbowali jeszcze zacisnąć zęby i żebyście zobaczyli, jak rozwija się sytuacja i czy na pewno sobie nie poradzicie z tym, co obecnie macie, bez tak jakby wymuszania poprawy tej sytuacji. Te dwa koła fortuny, które nam się tutaj pojawiły, one są takim przypomnieniem Wam, że raz jesteśmy na wozie, raz jesteśmy pod wozem. Jeżeli do tej pory mieliście poczucie, że byliście pod wozem, to nie ma potrzeby, żebyście wymuszali wejście na ten wóz, dlatego że to koło fortuny, które Wam się tutaj pojawiło, ono zwiastuje, że za jakiś czas i tak ta sytuacja się poprawi.
Zastanówcie się nad tym, szczególnie pomedytujcie nad tą żyrafą. No i tak naprawdę to by było na tyle. Mam nadzieję, że za bardzo Was nie zraziłam tym czytaniem. Wiem, że albo rok temu, albo 2 lata temu u jednego ze znaków wyszło podobne czytanie, tylko że tam bardzo mocno przebijał się kredyt, tak? Pożyczka w banku i tam też pojawiają nam się ostrzeżenia, żeby tego nie robić. Pamiętam to czytanie bardzo dokładnie, dlatego że to również było przed okresem świątecznym, gdzie mamy takie tendencje do tego, żeby już na koniec roku sobie dogodzić, tak? I a niech tam to sobie wezmę ten kredyt i kupię sobie to na co mam ochotę, tak? Czy to, czego sobie życzę. Tylko że później taki kredyt to będzie nam wisiał, tak? A mieliśmy na przykład sytuację z frankowiczami kilka lat temu, prawdopodobnie ta sytuacja jeszcze się ciągnie, no nie wiem, nie śledziłam tematu, ale wiecie, że pomimo waszych najlepszych i najszczerszych chęci, no różne niefajne niespodzianki też mogą Was czasami spotkać, dlatego nie ignorujcie swojej intuicji, ufajcie jej, odczytujcie te sygnały i pamiętajcie, że za każdym razem, kiedy zaczynacie się wahać nad czymś, co pozornie wydaje się być bardzo dobre, to już jest znak dla Was, że może warto jednak chwileczkę zaczekać, powstrzymać się i po prostu przyjrzeć się temu z bliska i dopiero wtedy podjąć decyzję. Na tym już zakończę. Życzeń świątecznych Wam jeszcze nie składam, dlatego że mam nadzieję, że zobaczymy się na czytaniach półmetkowych. A tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie, no i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.